No i jesteśmy. Lubię to miejsce. To one zawsze daje ciekawe fanty. Także za chwilkę zaczynamy. Coś tam ciągniemy. Nie wiem, jakiś kamyczek i prawdopodobnie stara kłódka. Drugi rzut i mamy stara świeca. No i jakaś metalowa klamerka. Takie coś. Jakiś tam kawałek stalowej rurki. Kawałek zardzewiałego łańcucha. Jakaś drobnica. Znowu kawałek blaszki. Młody śpi. Zrobiłem jeden podstawowy błąd. Nie zabrałem drugiego magnesu ze sobą. Także siedzi na razie, stygnie, ale zaraz dam mu trochę F trzysta Goliatem porzucać. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O! Nie wiem, czy to był element stalowy, czy to jakiś patyk. To ale wydaje mi się, że chyba patyk. Coś stalowego było, to magnes tego nie puścił. Drobnica. Muszę wam powiedzieć, że lubię te miejsce. To, że dzisiaj już nie mam takich fantów jak ostatnio, to nie szkodzi. Po prostu te fale, ta tama tutaj wycisza mnie strasznie. Takie miejsca są po prostu super. O! Klucz. Tak jak wcześniej nie udało mi się łowić kapsli, tak teraz dwa naraz. <laughs> Żubr i Tatra do kolekcji. Myślę, że następny nasz wypad to będzie w tamto miejsce, bo wydaje mi się, że tam jest zawalony most. Z jednej strony widzę jego część i z tej strony tutaj również. Także wydaje mi się, że może coś tam być, tylko musimy troszeczkę przesunąć się dalej. Chyba coś konkretnego ciągnę. Ale to zaraz zobaczymy. O! Chwila grozy. O! Zobacz, Fabian. Haha, jest. No jeszcze są jakieś tu fanty. Ciekawe. Chodź, chodź, chodź. O, widziałeś? Haha. Jest jakiś zaczep stary. Pięknie. Następny drobny fancik do kolekcji. Ale tam mam konkretny zaczep. Uff. Masakra.
Znowu jakiś drobny element. Tam coś konkretnego musi być. Kurczę, normalnie nie mogę magnesu oderwać. O kurde. Że mi jeszcze go nie zostawił tutaj. <laughs> Dawaj młody, pomóż mi. O panie, puścił. Coś wyderłem. Ło. Super, że udało się go oderwać. Kurde, dobrze Zbir gadał, że jak będzie jakiś konkretny zaczep, to dwóch rosłych chłopów potrzeba, żeby to dziadostwo oderwać. Co, ściągniemy znowu. Trochę go obmyję. Nie wiem, co to jest, ale jakoś tak mi to znajomo wygląda. Hm. Kolejna drobnica na pokładzie. Znowu jakiś kawałek pręta gwintowanego. No i dwa gwoździki. Także miło się spędza ten czas. Trochę się zmęczyłem, więc magnes przejął szwagier. Teraz on będzie ciągał grube kotlety. Dobra. Masz jeszcze drugą szansę, możesz się poprawić. Daję ci drugą szansę. <laughs> Dobra, rzucaj. O, dwa z plusem, dwa z plusem. Dobra, masz jeszcze trzecią szansę. No. Będą z niego ludzie. Będzie z tego pieca chleb. Tak jest, pierwszy fancik. To czego młody zaczyna? No na razie od gwoździa. Dobry gwoździk. Taki tam sobie, nie? Ja tu jedną ręką kameruję, drugą ściągam. Ale coś tam zaczepiłem. Jakąś drobnicę.
Czekaj, ci wyrzucę, młody. Dobra. Czekaj. Taki to. Drobnica. Pamiętajcie o tym, żeby co raz sprawdzić, czy śruba jest dokręcona. No bo można łatwo stracić magnes. A to się zdarza jednak. No i wyciągnęliśmy jakiś śmieszny kawałek blaszki. Fajnie się świeci. No i szwagier znowu ciąga. Co ty tu wychapałeś? Kawałek stalowej rury. A tam z dobre pół kilograma. Coś jest. No i tak, tak ogólnie z daleka widziałem, że to jakiś element starego roweru. <laughs> Być może jakaś damka stara. Pamiętam, że jeszcze kiedyś rowery nazywały się tak samo jak komarki te, czyli romet. Nie wiem, czy i teraz takich nie robię jeszcze. Ale nie chcę w błąd wprowadzać. Niestety, kochani, wszystko ma swój koniec. Nasz dzisiejszy wypad też musi niestety, ale się zakończyć. Także powolutku będziemy się zwijać do domku. Jest godzina dziewiętnasta dziesięć. Młody mówi, że jest tam już głodny, żeby jakąś kanapkę opędzlował. Ja pewnie też. Także życzę wam miłego wieczoru. Trzymajcie się cieplutko, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia. Cześć. Znowu stary wyga niesie ciężary, a młody z tyłu idzie. No ale podział jest. O, panie. siedemnaście kilo. Pozdro i do usłyszenia.